G K S Tychy pokonuje M K S Kluczbork cztery do dwóch. Razem z nami Kuba Świerczok. Kuba, gratulacje. Pamiętasz, kiedy po raz ostatni zdobyłeś hat-tricka?
Dziękuję, to na pewno ważne trzy punkty dla nas, bo ciężko pracowaliśmy przez okres przygotowawczy. W pierwszym meczu niestety się nie udało, dzisiaj zdobywamy trzy punkty, a ostatniego hat-tricka strzeliłem w Łęcznej z meczu z Koroną.
Mecz wygrany, ale Kluczbork postawił mocno poprzeczkę. Trudno się z nimi dzisiaj grało.
Znaczy ja myślę, że to, że to my sami sobie postawiliśmy wysoko poprzeczkę, bo muszę to wziąć na siebie. Miałem w pierwszej połowie sytuację na jeden zero. Myślę, że ten mecz inaczej by się potoczył, a tak to przegrywamy pierwszą połowę, którą tak naprawdę powinniśmy wygrać.
Dwa razy musieliście odrabiać straty, ale to są momenty, które chyba budują zespół, bo jednak dwukrotnie podnieśliście się z kolan.
No tak, ja ogólnie myślę, że, że od samego początku dominowaliśmy i, i nie potwierdzaliśmy tego w pierwszej połowie, bo tak jak powiedziałem, nie wykorzystywaliśmy tych sytuacji. W drugiej połowie już zagraliśmy swoje i wygrywamy mecz.
Chyba też czujesz, że ta forma rośnie, te bramki w sparingach no nie były dziełem przypadku.
No tak, yy, ciężko pracowałem, ciężko pracowaliśmy yy, przez okres przygotowawczy i to teraz przynosi efekty.
Jak duża zasługa tutaj jest trenera Szatałowa?
Znaczy myślę, że, że, że duża, że duża, ale, ale największa zasługa jest nasza, bo to, bo to my ciężko pracowaliśmy i, i jak widać opłacało się.
Teraz przed wami Olimpia Grudziądz, no i w końcu wypadałoby wygrać na wyjeździe.
No tak, na pewno to dzisiejsze zwycięstwo nas podbuduje i, i ja myślę, że, że z Grudziądza wywieziemy trzy punkty.